Ja pierdolę, wylewiasz, ty jesteś takim kałem. Klipuj se to Eagle teraz.
Jaka gówno! Jakie gówno nadludzkie.
Ja pierdolę. Chłopcie na... Ja mam to chyba tutaj jest. Czułość w osi X, to nie wiem, czy to powinienem w ogóle zmieniać, ale tak już mam cały czas. Czułość celowania 30, czułość lunety 50. Czułość w trybie budowy 100 i czułość w trybie edycji 145. Właśnie tą edycję zmieniłem ostatnio.
Trapuję go chyba na konsoli, ale cwaniak mnie tutaj kręci się.
Uuuu! To ja czy nie? Uuuu!
Ale to było mocne.
Ale to ja mu zajebałem?
Ty mu zajebałeś normalnie na koniec gry.
Nie, wy go... Pewnie mordeczko, Damian pedofil. Dziękuję bardzo.
O, fajna ksywa. Dawaj na tą górę, kurwa.
O, mrojna. Nie no chłopie, ale ty z nosa kręcisz. Jest! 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 Shiton! <laughs>
No.
Czekaj, bo to ma kurwa zobacz.
Kupi champion.
Co?
<laughs>
Czekaj, bo jakieś chłop PDF ile mnie walam.
Wakous podarował 6 zł. Siema Zony, pozdrowisz moją babcię, która ma dwie amputowane nogi, ma raka i nie może mówić.
Niezły aiming. Zero ma ten typ.
O, grappler.
Pozdrawiam twoją babcię, co ma amputowaną nogę i jest pedofilem, czy co to tam było?
To mnie za miło.
Okej.
Dobra, ja teraz sobie robię free builda, to mnie nie bijcie.
No wpierdol się, kurwa, co ty robisz?
Oj, padam.
Jesteś takim
Nie wal, no nie wal, kurwo! Ogi, masz resporta? Dobra, dawaj lobby i... O kurwa, fotel rozjebałem.
O kurwa, fotel rozjebałem.
Jak ja to zrobiłem?
Hapę masz.
Kurwa, to jeszcze ten śmie.
Ej, wylewasz, podnieś mnie, podnieś mnie, podnieś mnie.
Ej, w boksie masz, halo.
Kilo, ale shiton!
Podnieś mnie, wylewiasz.
Ale shiton z kilofa!
Proszę cię.
O, mam kolejną beczkę.
Dobra, kurwa, no stream snipe. Renegade Rider, dziwka stara, kurwa.
O. No nie znałem jeszcze takiego.
Pierdolona, kurwa, nie no. Dobra, ale masz to, masz to.
Chyba.
Nick dla Łukasza, pewnie Łukasz mega wielki pedofil, kurwa, z nie wiem jakiego jesteś miasta. Dzięki. Ulać się nie... <laughs> Pewnie, Lemon, dziękuję ci ślicznie.
Ile kili?
Wygenerować nick, dobrze. Może na przykład Lemon pedofil, o! To będzie dobre, co?
O!
Tam się chyba coś budowało, albo miałem z wida.
D0 Mianu podarował 6 zł i 90 groszy, hej Zony, wymyślisz dla mnie nick. Mam na imię Damian.
Kurwa, no gdzie są te patusy?
Pozdro.
Pozdro, Jędrych. Pewnie, mordeczko, Damian pedofil. Dziękuję bardzo.
O, fajna ksywa. Dawaj na tą górę, kurwa.
Wiem, mordeczko.
Nie,
Nie, jedna.
Siema, Zony, zaproponujesz jakiś nick dla Konrada?
trzy to minimum.
Pewnie, mordeczko, Konrad
W 15,
Konrad syn
pedofil.
16...
kurwy.
Już 23.
15, 16.
Ty masz zbugowane lobby zony.
Ja. Ile ludzi wbiło, ja.
Emil podarował 7 zł. Siema Zony, jaki nick proponujesz, mam na imię Emil.
Konsola mi wybuchnie.
Kurwa, jakie lagi są zajebane,
Aha, od pleców jakiś śmieć zajebany.
Kurwa, z dwóch stron mnie ruchają.
Takie, ej, ale też tylko takie, ja mam takie lagi? To tylko?
No chyba ty.
Emil, no myślę, że mega dobry nick to będzie Emil pedofil, nie?
No? Chodź.
Emil syn kurwy.
Pierdalaj! Dobra.
To on się uzyje i będziesz mógł na P zabrać jakaś rzecz i wskoczyć jeszcze raz do rifta.
No ale
Miłego granka mniej niż 3.
Champion próbował ten trik robić i on chyba finalnie, nie wiem, nie działa.
Jeszcze jeden tam jest, nie?
<laughs> Jest, no.
No nie no.
Ale ja z tobą, kurwa, to ja nic nie zrobię, koala tu, typie.
Loma.
Kurwa, jebać cię wylewiasz, żeś mi rozjebał grę! Kurwo! Za zero, nie?
To chłopie, top 48.
A ja prawie cały team zshitonowałem. Dobra, to już nie ma co grać tego. Dobra, już trolujemy.
No dawaj jeszcze jednego.
Jest! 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 Shiton!
Ma Maciek, wymyśl nick, ale nie używaj słowa pedofil.
A mam teraz
Dobrze, dobrze, Bocian, już wymyślam. Bocian pedofile.
O!
Mocne. Konsoli, ale cwaniak mnie tutaj kręci się.
<laughs>
Uuuu!
Kurwa.
To ja czy nie?
Wow!
Uuuu!
Wow!
Ale to było mocne.
Ale to ja mu zajebałem?
Ty mu zajebałeś normalnie na koniec gry. To był ranket na Unrealu.
Nie, wy go skillofalowaliście chyba.
No nie, ja nie. Ja na pewno nie.
To był ranket na Unrealu, to jest na TikToka, kurwa.